Hej, z tej strony Krystian Lancer, a oto przed wami kolejny odcinek z blogu Hytale. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku, jak możecie zauważyć, zostało dodane 25 minut temu nowe post na Hytale blogu odnośnie muzyki. Z tym, że ja przyjrzałem się temu trochę bliżej samemu, żeby wiedzieć, czy warto o tym nagrać odcinek. Jest tu coś więcej niż tylko muzyka, bo jest parę filmów pokazujących nam między innymi pogodę w tej grze. Jak na przykład to, co zobaczycie na końcu. I między innymi też zachowania NPC-ów. Przynajmniej jeden przypadek. Także bez zbędnego gadania kontynuujmy. Oczywiście tutaj mamy nowe muzyki. Użyję ich przynajmniej jednej, bo za krótkie to będzie odcinek zapewne w tle. Tu mamy właśnie pokazane, to nie jest to, o czym ja mówiłem, ale mamy tu pokazane na przykład to kij sam. Mnie będzie fascynowała walka z dwuręcznymi brońmi i bronią z tarczą, ale głównie ja będę robił sobie postać typowego typa z kijem. <laughs> Będę walczył kosturem. Nie będę magiem, tylko będę kosturem walczył z bliska. No, znowu muzyka. No i to jest ta reakcja NPC-ów, widzicie? Taki mały, nie pamiętam jak się nazywały. No muszę sobie, a zresztą zapamiętam, jak będę grał. No, zareagował na gracza, machając do niego ręką. Witając go najzwyczajniej w świecie. Kolejny dźwięk. Muzyka. No i tutaj mamy tą pogodę, widzicie? Burza piaskowa. Nie oddziałuje to jakoś na rośliny i na resztę, ale jest dość, można powiedzieć, mrocznie, nie? Ciekawe, czy będzie zadawało obrażenia, bo normalnie to burza piaskowa jest śmiertelna. I z tego, co teraz się zorientowałem, to każda z tych muzyk, z tych utworów muzycznych, odnosi się do tych filmików. Także to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten krótki odcinek się wam podobał. I zapraszam was do przyszłych oraz przyszłych odcinków. Ja się z wami żegnam, cześć! Hej, wpadłem na pomysł, że skoro trzeba tak długo czekać na posty z blogu Hytale, czemu by nie poprowadzić live'a z różnych gier? Mogą to być HOTS, LOL, Overwatch, Apex Legends, cokolwiek, co wam przyjdzie do gustu i będę w stanie to prowadzić, że będę miał tą grę albo nie. Także powiedzcie, co o tym sądzicie. Ja się z wami żegnam, tak już ostatecznie, cześć!